Na wirtualny spacer po Wesołej zaprasza producent piwa Królewskie. Dzień dobry, drogi Piotrusiu.
Witam cię serdecznie, drogi Pawełku. Cześć, cześć.
Co ci tak wesoło?
<laughs> Ale jaki dowcip, ojej.
Wybacz, suchar.
<laughs> No tak.
No właśnie, proszę Państwa, jak zawsze zapraszamy na wirtualny spacer po jednej z 18 królewskich dzielnic Warszawy. Dziś najmłodsza warszawska dzielnica, bo jest nią ledwie od 18 lat, Wesoła.
Tak, wesoła i tak fajna, wesoła, nie za duża, prawda, kameralna. I fajna nazwa i widać, że po prostu wymiary też takie ludzkie, także generalnie myślę, że dobre miejsce.
Chociaż zastanawiam się, czy Wesołej nie jest przypadkiem smutno, bo właśnie 18 lat temu to było odrębne miasto. No ciekawe, czy być lepiej miastem, czy dzielnicą.
A no cóż, myślę, że trzeba by było mieć jakiś większy staż kilkuletni mieszkania tam, żeby to stwierdzić, ale faktycznie, że kilka takich osiedli, prawda, właśnie, które mają same też ciekawe nazwy, bo i Grzybowa, i Zielona, i Stara Miłosna, prawda, która <laughs> notabene wcale się nie wzięła z miłości ta nazwa, tylko prawdopodobnie od imienia Miłosz, ale to tego też do końca nie wiadomo.
Jedzie się nie do Miłosnej, tylko do Miłosny.
Tak, tak, dokładnie, tak, to trzeba pamiętać o tej odmianie, ale na przykład taka...
Lokalesów irytuje, jak ktoś się myli.
Tak, ale to miasto, które istniało właśnie jako Wesoła, na przykład zawierało też taki Groszówka na przykład, o, taki obecny rejon MSI.
A ten szczególnie wyniesiony fragment dzielnicy, jak się jedzie przez Groszówkę, to widać panoramę centrum Warszawy, mimo że to kawał drogi.
No widzisz, tak, a Groszówka wzięła się po prostu stąd, że były tam bardzo tanie grunty niegdyś. No i właśnie tak gdzieś, prawda, w tych dawnych czasach XIX-wiecznych taka nazwa się ukształtowała.
Choć nie Groszówka, ale właśnie wspomniana przez ciebie Stara Miłosna, to historycznie, geograficznie centrum dzielnicy.
Dokładnie, tym bardziej, że ma ona bardzo bogatą historię, obfitą, prawda, do gdzieś od XIV wieku. Na pewno, że już wtedy, na pewno już wtedy istniała, tak? Czyli po prostu wiadomo, że te zapiski dotyczyły tejże miejscowości. No, czyli średniowiecze, ale znowu to pochodzenie nazwy jest niejasne. Tutaj możemy się troszeczkę pozastanawiać, drogi Pawle, właśnie co z tą Miłosną. No więc tak, no więc jest taka koncepcja, że właśnie od imienia Miłosz, ale też było takie żeńskie imię, Miłosna. To było żeńskie imię, więc może jakaś od jakiejś Miłosnej, która tam mieszkała, czy tam była właścicielką, żoną, kochanką, narzeczoną albo mentorką całej miejscowości, ale również jest taka roślina, prawda, która się nazywa miłosna albo miłośna, więc tutaj też do końca nie wiadomo. Tak samo zresztą, bo też nie powiedzieliśmy o tym, bo tak zaskoczyłeś mnie tym dowcipem, o kurczę, niezwykle wykwintnym na początek, czyli wesoło.
Jak zawsze.
No właśnie, że ta nazwa Wesoła to jest stosunkowo bardzo młoda nazwa, ponieważ pojawiła się odnośnie tego, tak zostało nazwane osiedle dopiero po odzyskaniu niepodległości, prawda, gdzieś tam czy na progu niepodległości w 1918 roku, czyli Ktoś tak wymyślił, że będzie fajnie i po prostu zostało.
Mhm. Najstarsi kronikarze dzielnicy wspominają, że oto słynęła ona niegdyś jako właśnie wieś, jako uzdrowisko borowinowe. Okładano się tam tym leczniczym błockiem.
No tak, to właśnie Stara Miłosna słynęła w okresie międzywojennym z takiego uzdrowiska, konkretnie to było właśnie uzdrowisko borowinowe dla dzieci, ale nie tylko, bo również, że tak powiem, Stara Miłosna ma tradycje lotnicze. A wiesz jakie?
Nie mam zielonego.
Czym można było latać w Starej Miłosnej?
Balonami.
No, wiesz co, być może nawet jakieś tam starty balonowe się odbywały, tego nie wiem, ale na pewno latały szybowce. Szybowce.
O.
To lotnisko szybowcowe właśnie to Stara Miłosna. W okresie międzywojennym tam znajdowało się lotnisko szybowcowe.
Już szybowców nie ma. Ciekaw jestem, czy borowinę też wykorzystano wszelkie zasoby.
No, być może jeszcze niektórzy trzymają po piwnicach jakieś słoiczki, prawda, na czarną godzinę.
Okładając się nią dla zdrowotności. No dobra, pomówmy o architekturze. Za każdym razem usiłujemy znaleźć królewskie, charakterystyczne elementy architektury. I tu Wesoła przedziwnie ma dość charakterystyczną reprezentację stylu zakopiańskiego.
No tak to się właśnie dziwnie zbiegło, tak.
WTF, że zapytam skrótowo.
Ale widzisz, to nie należy się może jakoś specjalnie temu dziwić. Wiem, że dla ciebie, który nam może masz troszeczkę powierzchowną tą wiedzę na temat Warszawy, więc możesz nie wiedzieć takich rzeczy, ale po prostu wpływy na przykład zakopiańskie odznaczyły się dosyć wyraźnie w architekturze w ogóle warszawskiej. Natomiast powracały tak pewnymi falami, to taka fala się pojawiła właśnie w okresie międzywojennym, potem tam w latach 70., ale z tym, że ta późniejsza to była już tak bardziej a propos architektury letniskowej, natomiast tutaj akurat mamy obiekt sakralny, prawda, mamy kościół właśnie w stylu zakopiańskim, przy ulicy Borkowskiej sobie stoi i cóż, to w ogóle był kościół, który był zbudowany nie tam. Tak, czyli był w ogóle przeniesiony, ponieważ on powstał w 1916 roku w Rokitnie koło Błonia. W międzyczasie, w okresie międzywojennym rzeczywiście została erygowana parafia w Starej Miłośnie i faktycznie tam wystawiono kościół drewniany, który został zniszczony w czasie wojny, w trakcie działań wojennych i po wojnie ten kościół z miejscowości Rokitna przeniesiono właśnie tutaj do obecnej Wesołej. Czyli po prostu został przeniesiony tam gdzieś pod koniec lat 40., zdemontowany tam i przewieziony. I tutaj zmontowany właśnie w takim stylu zakopiańskim. Także, ale to trochę skomplikowana historia, ale mam nadzieję, że zrozumiałeś.
Tak, wujku, zrozumiałem.
Bardzo dobrze. Piątka z plusem.
Dziękuję.
Właściwie szóstka. Piątka z plusem była za moich czasów.
Słuchaj, nie pójdziemy na zwarcie, zachowajmy pogodną atmosferę naszych spotkań. Pozwól, że zabiorę cię więc do bagien.
No tak, i znowu, tutaj mamy taką charakterystyczną sytuację a propos tych dzielnic tak zwanych peryferyjnych, prawda, tym, że nie należy traktować tego określenia jako jakiegoś określenia pejoratywnego, bo to akurat stanowi o olbrzymiej wartości takich właśnie dzielnic jak Wesoła, które jak sobie spojrzymy na mapę administracyjną Warszawy, to po prostu jest tak jakby doklejona od wschodu, prawda, do samej Warszawy, że oferują one no, też atrakcje, można powiedzieć, ekologiczne, tak? Czyli mamy, tak, no i mamy tutaj bagno Jacka, rezerwat Bagno Jacka.
Najdzikszej przyrody. Właśnie kto to był, tenże Jacek?
To jest właśnie dosyć tajemnicza sprawa, ale być może po prostu był to ktoś, kto w dawnych czasach utopił się właśnie w tym bagnie, w tajemniczych okolicznościach. Ale tego nie wiemy. Tak naprawdę to nazwa jest bardzo tajemnicza. Ona się pojawiła po wojnie i po prostu wcześniej to bagno niejako, ten teren, był nazywany to torfowisko w zasadzie, bo to stąd się wzięło, to dawne wyrobisko torfowe, był nazywany po prostu, było to znane jako Bartek. I tu nagle wkroczył Jacek. Prawda? Nagle wkroczył Jacek i zostało to nazwane bagnem Jacka i nikt do dzisiaj nie wie, o jakiego Jacka chodzi.
Zasadniczo miejsce jest jednoznacznie męskie. Zastanawiam się, czy jesteś w stanie, przyjacielu mój drogi, wskazać jakąś jednoznacznie królewską cechę dzielnicy Wesoła.
Cóż, być może sterujesz w stronę księcia, który był, no dobra, nie królem, no ale książę to książę, z tym, że muszę cię tutaj niestety nieco rozczarować, ponieważ książę Drucki-Lubecki pochodził, co prawda, z rodu magnackiego, ale to był taki ród troszeczkę już mocno, mocno, znaczy to był ród mocno podupadły, ale to z kolei sprawiło, że właśnie książę Drucki-Lubecki, który był właścicielem części obecnej dzielnicy Wesoła, on faktycznie miał bardzo taki pragmatyczny umysł i mocno się przyczynił do rozwoju gospodarczego ówczesnego Królestwa Polskiego, czyli tak zwanego Królestwa Kongresowego, czyli między 1815 a 1830 rokiem działał jako minister skarbu.
Masz kiepełę. Koło króla nie stał. Aha. No dobrze, czyli
Znaczy konkretnie ministrem skarbu został w 1821 roku, żebyśmy się tak już zgadzali chronologicznie i encyklopedycznie.
No ale fucha jest królewska.
No, jak najbardziej, prawda.
Dużo mundurów wojskowych również w Wesołej można do dziś zobaczyć.
Dokładnie, tak jak i w sąsiednim Rembertowie, prawda, no bo to był ten jeden teren, przechodził w drugi. Tutaj mamy przecież i wojsko, i koszary były budowane w dawnych czasach na obrzeżu tego dawnego poligonu powstawały koszary, które potem zostały przejęte przez Wojsko Polskie. Między innymi, nie wiem, czy wiesz, jaka jednostka artylerii stacjonowała właśnie w Wesołej.
Była to nie wiem.
Słuchaj, no taka bardzo malowniczo się nazywało. Dywizjon Artylerii Pomiarowej.
Co mierzyli?
Tak. Wiesz, no zapewne odległości od...
Poziom wesołości.
Poziom wesołości i poziom, że tak powiem, odległości od które musi pokonać kula armatnia. Tak? Czy kula armatnia, to wyrażiliśmy w odniesieniu do artylerii z okresu II wojny światowej, to wyraziłem się mocno dyletancko, no ale powiedzmy, że obrazowo.
Tak, przyjmijmy, że było to dość obrazowe, przyjacielu. Tajemniczość Wesołej to też element dość czytelny. Szkoła Oficerów Informacji. Tam szkolono tajniaków.
Tak, no cóż, to powiedzmy sobie szczerze, że jeśli chodzi o tak zwaną informację wojskową, to szczególnie w latach 50., prawda, ma wyjątkowo ponurą historię, bo podobno ci, którzy mieli nieszczęście się dostać w ręce tychże funkcjonariuszy, twierdzili, że są gorsi niż bezpieka, także po prostu niż UB. Także bardzo mocno zagmatwana, tajna historia. No po prostu kwestie wywiadowczo-bezpieczniackie się tam rozgrywały. Do końca nie wiadomo, co oni tam robili właściwie.
No to już dla wielbicieli bardzo tajemniczych, skomplikowanych, mrocznych historii, chociaż mrok wcale nie panuje na dość przyjemnym placu Wojska Polskiego. To centrum Wesołej możemy uznać?
Tak, jest to... Tak, Wesoła, jak najbardziej, Plac Wojska Polskiego, jeden z rejonów MSI, tej małej, fajnej, kameralnej dzielnicy. I to właśnie też sama nazwa tego rejonu podkreśla te tradycje wojskowe, prawda, wtedy kiedy tam się znajdowały koszary, a potem osiedle, które też kształtowało się wokół wojska, ale jak najbardziej też miło sobie pospacerować. No w tej chwili nie mamy takich ograniczeń jak kiedyś, bo wiadomo tam, że kiedyś to tam jeszcze za komuny to wszystko pozamykane, prawda, furtki, strażnicy, wartownicy, prawda, przepustki i tak dalej.
Tajne.
W tej chwili można zwiedzać, większość przynajmniej.
Co niewątpliwie sprawia olbrzymią przyjemność. Wesoła jest kameralna, zielona, właśnie tajemnicza, co zawsze jest atrakcyjne. Właściwie nie wiem, czy Wesoła by się nie zasmuciła, gdybym powiedział, że to taki miniaturowy Wawer.
No, można powiedzieć, że tak, no, ekologicznością swoją nawiązuje też właśnie do Wawra, właśnie tym, no i znowu mamy to miasto ogród, tak, to jest właśnie to, tak sympatyczne miejsce do mieszkania, tak, w zasadzie na samej granicy, tak doklejona ta Wesoła do Warszawy od strony wschodniej, no ale cóż, wokół wszędzie fajnie zielono, ekologicznie.
Kameralne, zielone zaplecze wielkiej metropolii i królewskie warunki do egzystencji omówili dziś dla Państwa.
Poczekaj. A, Paweł Loroch!
A, i Piotr, czekaj, Wierzbicki.
Aha, no właśnie, pamiętałeś, to od drzewa, no nie? Wierzba.
Naprawdę?
Tak.